Cześć, z tej strony Karim Guys. Dzisiaj wam pokażę mojego fidget spinnera. Jest on taki, nie jest jakiś bardzo fajny, ale jest miedziowy. Tutaj takie ma fajne wzorki. Kręci się około 2-3 minut. Moim zdaniem jest bardzo fajny. I ja tam nie umiem za bardzo jakichś sztuczek, ale kręcenie na jednym palcu to ja umiem. A jeszcze do kręcenia na jednym palcu mówię taką specjalną chropowatą powierzchnią. Za taki spinner, gdybyście chcieli, to na Allegro czy w normalnym sklepie musicie zapłacić około 20 zł, niecałe 20 zł, ale jest bardzo fajny, polecam. No to więc na tyle w tym odcinku. Jeśli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia na bieżąco, więc trzymajcie się ciepło, na razie.